Cześć, dzisiaj opowiem Wam o pięciu produktach, które mogą wydawać się zdrowe, udawać zdrowe, ale wcale takie nie są. Zapraszam serdecznie. Pierwszy produkt to będzie coś, na co ja sama, dietetyk, dałam się kiedyś nabrać. E, I jest to smoothie owocowe. Smoothie, e, oczywiście nie takie robione w domu, tylko kupione w sklepie. No i to smoothie naprawdę może nam się kojarzyć z takim zdrowym produktem, no bo przecież takie smoothie, jakie robimy w domu, no to jest, może być całkiem zdrowe, tak? Dodajemy do niego owoce całe ze skórką, wtedy tam jest dużo błonnika, możemy tam dodać jakieś źródło nabiału czy tłuszczu, w sensie jakieś pestki czy nasiona i mamy naprawdę fajnie zbilansowany posiłek. No ale to smoothie sklepowe niestety w większości składa się albo z soków, albo z zagęszczonych soków, albo z koncentratów. Sprawdzałam skład smoothie z Biedronki. Tam jest w jednej porcji tylko osiem gramów błonnika, no więc nie jest to jakoś dużo, a z kolei to, co tam przeważa w składzie, to jest cukier, cukry proste. I tych cukrów w jednej porcji, czyli trzysta trzydzieści mililitrów, mamy aż trzydzieści sześć gramów, czyli można to przeliczyć na sześć łyżeczek cukru. I właśnie pamiętam, jak ja sama kupowałam to smoothie. To było przed e, jakimś wyjazdem takim wakacyjnym. Jechałam tam z siostrą i, i robiłyśmy zakupy na drogę. No i siostra kupiła różnego rodzaju napoje gazowane, jakąś kolę i tak dalej. No i stwierdziłam, że ja dam dobry przykład, jestem dietetyczką, nie będę piła takiego syfu, kupię coś, co będzie jednocześnie odżywczego i czym będzie można się najeść i napić. No i zobaczyłam to smoothie, wzięłam je, w ogóle nie przeczytałam składu. No i w domu patrzę, że ono ma więcej cukru niż ta kola czy jakiś tam napój gazowany. Więc fail, dietetyczny fail, przyznaję się. Dlatego czytajcie składy i tych, co jeszcze nie widzieli, to klikajcie tu, żeby zobaczyć mój odcinek, jak czytać składy. Być może są też jakieś takie smoothie sklepowe z dobrymi składami. Nie wiem, jeśli taki znacie czy znajdziecie, no to dajcie mi znać w komentarzu. Ja chętnie się z nimi zapoznam. No ale akurat to smoothie, o którym wspomniałam, zdecydowanie odradzam. Druga rzecz to jest sok. Sok na przykład pomarańczowy, ale ogólnie jakikolwiek sok z kartonu. Wielu osobom może nadal się wydawać, że sok E, jest takim zdrowym produktem, no bo jest w końcu zrobiony z owoców. Tak, owszem, jest zrobiony z owoców, ale jest pozbawiony błonnika. W dodatku taka szklanka soku dostarczy nam około dwudziestu gramów cukru w szklance, czyli można to prze-, przełożyć na cztery łyżeczki. Więc jest to naprawdę duża ilość. No a co za tym idzie, dostarczamy też dodatkowych pustych kalorii, no bo jedna szklanka soku ma ponad sto kilokalorii. Jeśli pijecie sok jako zdrowy dodatek do śniadania na przykład, to zdecydowanie odradzam, chyba że właśnie potrzebujecie sobie dobić kalorii, no to wtedy okej, ale jeśli ktoś jest na diecie odchudzającej, to w ten sposób można naprawdę dodać sobie wiele niepotrzebnych, pustych kalorii do diety, które ani nas nie nasycą, no bo w soku nie ma błonnika, ani nie będą jakoś e, szczególnie wartościowe, no bo to fruktoza, a w soku będą szczątkowe ilości witamin i mikroskładników. Kolejna rzecz to płatki fitness, czyli różnego rodzaju e, zdrowe płatki z pełnego ziarna, mogą być z dodatkiem e, suszonych owoców, czy w jakiejś polewie, e, z gorzkiej czekolady, czy z dodatkiem kandyzowanych owoców. Mm, no, dużo tego jest do wyboru, ale niestety te płatki też bardzo często mają dodatek cukru. I ja sprawdziłam skład takich e, bardzo popularnych płatków fitness firmy Nestle, które właśnie były bez niczego, po prostu pełnoziarniste płatki. I one w stu gramach zawierają ponad siedemnaście gramów cukru, czyli sto gram takich płatków można sobie przeliczyć na trzy i pół łyżeczki cukru. Ja myślę, że sprawdziłam takie dosyć lightowe płatki, bo one właśnie były bez dodatku, bez żadnych dodatków, tak, na gdyby znaleźć jakieś zdrowe płatki z dodatkiem czekolady, czy e, właśnie jakichś owoców w czekoladzie, no to tutaj kaloryczność mogłaby, kaloryczność, zawartość cukru mogłaby się jeszcze znacznie zwiększyć. Także takie płatki zawierają dużo cukru i wcale nie są najlepszym wyborem. Oczywiście najlepiej byłoby zjeść po prostu owsiankę z owocami czy orzechami, no ale w sklepach też pojawia się coraz więcej takich e, płatków rzeczywiście z fajnym składem. Kupując płatki, zwracajcie uwagę przede wszystkim na to, ile zawierają one cukru na sto gram. E, no a po drugie, co mają w składzie. Jeśli mają dodatek cukru pudru, cukru trzcinowego, czy jakiegoś syropu daktylowego, czy z agawy, no to takie płatki odradzam. Czwarta rzecz to baton proteinowy. On też wielu osobom może kojarzyć się jako zdrowy, no w końcu jest um, to produkt, który mamy jeść po jakimś e, wysiłku, po ciężkim treningu, tak, więc mm, powinien nam dostarczyć tych wartościowych i dobrych kalorii.
No, a właśnie nie do końca tak jest, bo batony proteinowe też zawierają naprawdę dużą ilość cukru. Ja sprawdziłam taki popularny baton proteinowy, który można dostać e, chyba w większości sklepów, oblany czekoladą. I on na sto gram miał aż e, dwadzieścia siedem gramów cukru. Jedna porcja to pięćdziesiąt gramów, więc jeden taki batonik dostarcza około trzy i pół łyżeczki cukru. No i też jest to dosyć dużo. Mm, oczywiście jeśli ktoś rzeczywiście potrzebuje mm, szybko po treningu takiej energii, właśnie takiego strzału cukru, no to, to okej. Chodzi mi bardziej o to, że jeśli jesteś osobą, która nie robi jakichś super ciężkich treningów, a po każdym pobycie na siłowni czy joggingu je taki batonik, to to naprawdę może nie wyjść wcale na zdrowie. Bo po pierwsze to jest jednak spora zawartość kalorii, a tych protein, tego białka możemy sobie dostarczyć z innego, lepszego źródła, jednocześnie nie dostarczając tych cukrów prostych w jednym posiłku. I ostatnia, piąta rzecz to jest olej kokosowy. Ja mam nadzieję, że większość z Was wie, że olej kokosowy wcale nie jest najlepszym olejem. No ale pragnę tutaj wyjaśnić, żeby było wiadomo na sto procent, że on nie jest zdrowy. Olej kokosowy głównie składa się z nasyconych kwasów tłuszczowych, których powinniśmy w diecie jeść jak najmniej. Równie kiepsko wypada obok oleju kokosowego olej palmowy. On również będzie składał się głównie z tych nasyconych tłuszczy. Oczywiście od czasu do czasu można go użyć, już bez przesady. Olej kokosowy na przykład świetnie się sprawdza jako zamiennik masła dla wegan, to znaczy do różnych wypieków czy, czy ciast, więc no gdzieś tam może być elementem tej diety, ale niech to nie będzie podstawowy olej w diecie. I na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie mi koniecznie komentarz pod filmem, czy wiedzieliście o tych wszystkich produktach, że są niezdrowe, czy może przy czymś się zaskoczyliście. Napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, no i zapraszam Was na kolejny odcinek za tydzień. Do zobaczenia.